Siemanko, moim rozmówcą jest Kamil Szymuszowski. Cześć Kamil.
No, witam serdecznie.
No, nie było cię jakiś czas tutaj, zbyt głośno tobie. Jedna walka w poprzednim roku, później półrocze przerwy. Co robiłeś w tym czasie?
Znaczy trenowałem, ogólnie byłem w treningu, bo ja miałem walczyć na gali grudniowej z Michalskim, a nie Albert. No, ale wyszło tak, że gala właśnie w Łodzi zaraz miała być i zostałem przerzucony na Łódź. No, ja tutaj nie mogę rzucać wymagań KSW, więc tak nie inaczej wyszło, ale byłem w gazie na grudzień. Jakby któryś z nich wypadł, to na pewno bym wskoczył wtedy.
Skąd się wziął ten pomysł na przerwę w KSW i walkę poza? Czy to był taki odgórny jakby plan, zamysł federacji, żebyś stoczył gdzieś walkę, czy po prostu nie mieli gdzieś dla ciebie, a ty chciałeś gdzieś zawalczyć? Jak to wyglądało?
Czy ogólnie to tak wyglądało, że powiedzieli, że fajnie jakbym się odbudował, bo nie wiedzą, kiedy mogą mi dać walkę, jak to ogólnie wyjdzie i mogę czekać, a mogę sobie gdzieś zawalczyć, mam wolną rękę. Więc wyszło tak nie inaczej, no i powiedzieli, że nie chcą mnie już widzieć w 7-0, tylko w 7-7, bo tam byłem u nich w federacji niepokonany. No to nie miałem też mimo wszystko wyjścia i myślę, że to jest dobra decyzja, żeby wrócić do kategorii 77.
To strasznie cię to zbijanie do 70 męczyło?
Tak, no to jednak było raz przed Szulakowskim, no to była walka prawie z, no może nie o życie, nie będę tutaj jakoś dramatyzował, ale naprawdę było ciężko zrobić tą wagę w saunie i no nie wiem, uparłem się, tak wyszło. Później dostałem ofertę z Sowińskim, więc z takim rywalem też się nie odmawia, bo już myślałem po Szulakowskiej, żeby przejść do 7-7, no ale dostałem taką ofertę, więc żal było jej nie przyjąć.
Co powiesz na temat Alberta? No, wydaje się mocny przeciwnik.
Znaczy tak ci powiem, no w KSW w tej kategorii nie ma słabych przeciwników, tak? No co, Kaszubowski jest słaby, słaby jest Pietrzak, Kins, wszyscy są mocni, Albert też jest mocny, ja go znam od lat już, bo startowaliśmy na jednych galach, znam go osobiście, no, wszechstronny, mocny zawodnik, ale jak każdy dla mnie do przejścia.
Na co musisz głównie uważać twoim zdaniem? Czy widziałeś walkę z Michalskim Alberta? Jeśli tak, to czy wyciągnąłeś jakieś wnioski z tej walki?
Czy no jak wiadomo, Albert daje widowiskowe walki, idzie na całość, na żywioł. Czy wyciągnąłem jakiś tam plan, mam z trenerami, nie chcę na razie zdradzać.
Co mogę o nim powiedzieć? On jest naprawdę wszechstronnym zawodnikiem i potrafi uderzyć, potrafi kopać dobrze, ma mocne zapasy, w parterze się kręci, wiem, że po nogi, bo też to pamiętam, jeszcze nawet z gal, jak razem startowaliśmy na mniejszych, więc jest niebezpiecznym rywalem, ale fajnym gościem, więc myślę, że on zrobi, że będzie fajna walka.
Brakowało ci tego wszystkiego, tej całej otoczki, że przygotowujesz się do walki na KSW, coś się dzieje? Brakowało ci tego? Jak to wyglądało?
Znaczy, fajnie to ogólnie wyglądało, bo miałem okazję zawalczyć na mniejszej gali, tak, na wieczorze walk w Krakowie i to jest no jednak bez porównania dużo mniejszy event, choć była cała hala wyprzedana, ale no to nie jest ten klimat, więc odczułem, że walcząc dla KSW 4 walki, czy tam 5 z rzędu, później przejść do mniejszej federacji, no jednak idzie odczuć i brakuje tego, no tego czegoś, no jednak Fight Week, cała otoczka medialna, wszystko w KSW, jedna z najwyższych federacji w Europie, więc no, sam wiesz, jaka to jest organizacja, więc naprawdę brakowało tego.
Miałeś okazję śledzić KSW i debiut na przykład w Zagrzebiu, galę w Gliwicach? Jak podobały ci się te gale?
Ogólnie z reguły jestem fanem MMA, oprócz tego, że jestem zawodnikiem, więc myślę, że ta w Chorwacji to naprawdę fajna sprawa, fajnie im wyszła, jak na pierwszą galę w tym państwie. W Gliwicach też fajna, chyba najgorsza była ta w Londynie, z tego co pamiętam, ona była tak najmniej, ale wszystkie te, ta gliwicka i ta w Chorwacji naprawdę no, super.
To jeśli interesujesz się MMA, to fajnie, możemy chwilę pogadać na ten temat. 7-7 walka w twojej kategorii, Usman, Covington. Czy widzisz rewanż od razu ewentualnie, czy widzisz walkę Usmana z Masvidalem, jakbyś to widział?
Nie wiem, tam to jest ogólnie duże zamieszanie, no bo teraz Conor niby wskoczył w 7-7, tam jak mu nie dadzą walki z Khabibem, no to może będzie właśnie z Masvidalem chciało ten pas BMF-u walczyć, tam jest kocioł, więc ogólnie jestem fanem tego Covingtona, kibicowałem Usmanowi, no i myślę, że nie dostanie ogólnie walki od razu, będzie musiał się odbudować, tak mi się wydaje.
Kto jest według Ciebie najlepszym półśrednim obecnie na świecie?
Nie no, się mi wydaje, że Usman jednak to jest taki rzemieślnik, widać, że silny, Nigeryjczyk, no naprawdę jest straszny, nie? Widać po jego budowie, jednak teraz czarnoskórzy zawodnicy z Nigerii i z Afryki dopiero wchodzą na rynek i myślę, że oni niedługo przejmią ten biznes, no bo naprawdę warunkami fizycznymi samymi są lepsi niż my, biali ludzie, no co tu ukrywać, no naprawdę mają genetycznie, są lepiej obdarzeni, no i tego nie da się ukryć. No, Jon Jones nie jest może Nigeryjczykiem, ale no same jego warunki fizyczne, tak? Dwóch braci mistrzów NFL, tak? Ogromne chłopy po 110 kilo, no to No o czym my mówimy, no. <laughs> Gdzie tu jakiś biały człowiek ma do niego podejść, no.
Biali nie potrafią skakać, jak to był taki film, co nie?
No, <laughs> dokładnie.
Słuchaj, nowa siedziba, jak tu się trenuje?
Nie no, jak sam widzisz, no jest bajka ogólnie. Ja nie jestem jakiś tam wybredny. Ważne, żeby było ciepło w klubie. No i klatka, no jednak klatka jak jest, no to podczas przygotowania robię robotę, bo to jest w ogóle inna praca i jednak stresik, zdejmie się koszulkę, wejdzie się, trochę się poruszać, to jest w ogóle inna praca. W tamtym klubem nie mieliśmy, no i myślę, że to był największy minus. A reszta to już bajka, nie?
Pamiętam, że spotkałeś się kiedyś z Martinem na lotnisku, pamiętam jego fotę, bo w jakimś programie brałeś udział, możesz przypomnieć, o co to było?
To był wyjść za mnie, to był taki program o miłości teoretycznie, że tam się szukało pary i tam ble, ble, ble takie, no. Ja wtedy byłem po kontuzji z Szulakowskim, a <laughs> Martin, akurat się spotkaliśmy na lotnisku, bo on wtedy to był chyba okres ferii i on jechał sobie gdzieś w góry, czy tam wylatywał gdzieś do innego kraju, się spotkaliśmy, a ja jechałem do tego programu w Hiszpanii. Nie mogłem trenować, nie mogłem, zbieg okoliczności duży, mój menadżer wpadł na pomysł, że można mnie tam zgłosić, że wakacje, akurat tu zima, było minus 20, no, duży zbieg, duży przypadek i okazja, żeby odpocząć i w ogóle zresetować głowę od tego wszystkiego, co tutaj jest, nie? Bo takie coś też jest potrzebne dla zawodnika, żeby cały czas nie siedzieć w tym.
A co, wyszedł ktoś za ciebie? Jak to było?
Nie, na szczęście nie. No ja tam nie pojechałem szukać oczywiście, teraz już mogę to oficjalnie mówić, no przecież nie pojechałem tam szukać żony, tylko odpocząć, zrobić sobie wakacje, nawet się pobawić trochę i na szczęście nie znalazłem.
Kamil, jak sądzisz, jaki będzie miała przebieg walka Karoliny z Jan na UFC?
Kurwa, no ciężka walka, wiadomo, Karolina nie przebiera w zawodniczkach, bierze naprawdę sam top. Mam nadzieję, że ma problemy zdrowotne, teraz miała usuwaną ósemkę, no naprawdę cały czas ma pod górkę biedna, ale naprawdę umiejętności ma najwyższej, liczę, wierzę w to, że ogólnie się odbuduje, nie? I myślę, że jest duża szansa, że ją pokona, no bo Karolina to jest top światowy, tak? Ona cały czas walczy z tymi najlepszymi, pokonała Ross, gdzie ona była mistrzynią, więc naprawdę ona jest w ścisłym topie, nie?
Na sam koniec, Kamil, jakieś tam pytanko od wspierających i patronów widzę, że są. I pierwsze jest, trochę kąśliwe, uważaj. Cześć Kamil, co planujesz zrobić, żeby odkleić od siebie łatkę najnudniejszego zawodnika KSW?
Już nie raz o tym rozmawiałem, no wiadomo, nie dawałem widowiskowych walk, jednak presja ciągłego zwyciężania jest jeszcze, bardzo siedzi na głowie. Jednak za wszelką cenę nawet to zbijanie wagi do 7-0 też było spowodowane tą presją, że no już cały czas wygrywasz, już nie wiesz co robić, jakieś głupie pomysły do głowy. Postaram się pójść na całość, nie mam ogólnie nic do stracenia, ale już nie raz tak mówiłem, a wychodziło jak zawsze. No ja jednak mam chłodną głowę, nie idę na wymiany. Jak dostaję, no to nie oddaję od razu, tylko wolę odczekać, przejść to.
No, ciężko mi coś powiedzieć. No, Albert jest bardzo widowiskowy, więc może gdzieś to się zrównoważy i będzie fajna walka, tak? On bardzo widowiskowy, ja bardzo nudny i będzie taka fajna walka. O.
Ostatnie pytanie. Siema Kamil, fajnie, że znów zawalczysz w KSW. Jak forma? Szykujesz coś specjalnego dla Alberta? Ile walk w kontrakcie ci zostało?
Czy na Alberta szykuje coś specjalnego? No trener Zaborowski coś tam wymyślił w stójce na niego, ale zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. Oczywiście nie będę tego zdradzał. A jeżeli chodzi o kontrakt, to sam nie wiem, ile tam jest walk, bo on się automatycznie po każdej przedłuża. No jest naprawdę, ten kontrakt z KSW jest naprawdę ciężki do zerwania, jakby nawet ktoś chciał. I w to, co tam nawet widziałem gdzieś w mediach, że się kończy, że inni zawodnicy mówią, że im się zaraz skończy, że się w ogóle wygaśnie, no on nie wygasa. Tam są ogólnie takie kary i to wszystko, że jak wygrywasz, to on się nie kończy. Ja chyba mam jeszcze na jedną albo na dwie walki, z tego co pamiętam, ale oni nie muszą też mi dać tej walki. No, mogę mieć kontrakt podpisany, ale nie muszą mi w ogóle dać tej walki, tak jest tam zapisane, więc nie wiadomo ile jeszcze tam czasu spędzę.
Oby jak najdłużej, Kamil.
Oby jak najdłużej, no naprawdę fajna organizacja, jedna z najlepszych na świecie, więc miło się tam współpracuje z nimi.
Dzięki za poświęcony czas na wywiad.
Ja również dziękuję, naprawdę fajny wywiad. Miło dziękuję. <laughs>